Siemaneczko, z tej strony Hiena Games, a dzisiaj wybieramy się w podróż. O, tu mamy pana, którego nie lubię, ale dobra. I pierwsze co, to wam powiem od razu, że wiele się nie zmieniło od ostatniego odcinka. Jedynie co, to dobudowałem to, ale mi laguje teraz, nie wiadomo z jakich powodów. I przed chwilą zabiłem wiedźmę, zabiłem ją tym mieczem, a ona wtedy trzymała sobie potkę na nie pływanie w lawie, tylko odporność na ogień, nie? No i z niej wypadła mi ta potka i teraz będziemy wybierali się na pustynię. W końcu na jakąś, no, może nie najdłuższą, ale dosyć długą podróż. Jak widzicie, pościnałem też parę drzewek. No bo przydałoby się, nie? Przydałoby się pościnać parę drzewek i przydałoby się... Mam już dwa jabłka zaklęte, tylko naprawdę nie wiem, do czego one mi są teraz potrzebne. Nie wiem, uwierzcie mi. I zenchantujemy sobie teraz także nasz łuk. No i znowu pillagerów mi zabił jakiś golem głupi, rozumiecie? I chyba będę musiał po prostu, nie wiem, pozabijać villagerów, bo to jest po prostu już irytujące i denerwujące, co robią te typy. No ale dobra. Chodźmy sobie na szybko zenchantować, bo jak ostatnio... No i ten mi tu jeszcze wlazł, powiedzcie mi po co, czekajcie. Jestem bardzo ciekaw, czy... No muszę, typie. Nie ucieka? Wiem, że teraz do mnie podejdzie ten typ. Dobra, nie, tego nie mogę. I patrzcie, jest Silk Touch na tą... O nie, ja na to nie będę dawał na pewno Silk Toucha. Na pewno dam sobie Flame 1. Mamy tutaj Power i Unbreaking, czyli niezniszczalność, moc i Flame, czyli według mnie jeden z najlepszych enchantów na łuk, którym jest płomień, tłumacząc na polski Fortuna 2, Efficiency, Unbreaking, słabo. I tu mamy co? Fortuna 3. No przykro mi, już mam Fortuna 1 i Unbreaking, który mam poziom 20, a 28. To czekajcie, mordeczki, ja sobie pójdę po drugi łuk. No wiedziałem, wiedziałem, że ten typ tutaj przyjdzie i będzie chciał mnie zabić. Jak ja ich tworzyłem. O, zapomniałem wam powiedzieć, że też ukończyłem w końcu te rozmnażarki. Szybko właź! Dobra, weszłem. Wszedłem.
3 mi potrzeba. No i wziąłem 5. Dobra, mamy 3. I o, idealnie. Znalazłem. Widzę. And then bow. Jak widzicie, też zmieniłem język rozgrywki. Nie, nie zabijaj mnie. Ja wiem, że on tutaj zaraz wparuje i mnie będzie chciał zabić. Dobra. Ale ja zabiję co innego. Sorry, krówki, ale muszę mieć ten level, nie? Ty, mało ich tu. Mało ich tu, czy nie mało? No nie łaź tu tak. Dobra, ja go też będę musiał lubić. No! On mnie zaraz ubije, a to będzie naprawdę nieprzyjemne. No jak, no, sorry, już zabiłem chyba piątego i marnuję na niego jeszcze ten mój miecz kozacki. No ale tak kończą ci, którzy mnie słuchają. O dobra, jeszcze parę krówek. Zobaczę się w ogóle, ile dostaliśmy wszystkiego. O, tu jest jeszcze 28, dobra, będzie zaraz 30. O, już 5 minut zmarnowaliśmy. Ale dobra. I świnki. No ich by pasowało trochę ubić. Oż, już myślałem, że sam się podpaliłem, nie? 29, dobra. No, świnek musimy zabić w takim razie więcej. I ile mamy tutaj tego wszystkiego? Uuu, 24 skóry, no dobry wynik. O, a tym na hita idą? Nie, na mniej. To znaczy na więcej. Nie, co ja zrobiłem? Ja chciałem mieć upieczone, jak jestem głupi. Dawać mi poziom. Wiem, dobra, idę handlować z tymi wieśniaczkami. A to rzeczywiście mogę teraz już ubijać tak normalnie. Macie rację. A dobra, to już nawet nie ma co. Ubiję sobie ich trochę dla wieśniaczków. No, wiem, mogłem je... O Jezu! Lagarzem dostał i mnie wyrzuciło, nie? To było dziwne, nie? Dobra, wchodzimy jeszcze raz w Minecrafta. Ale nie wiem, dlaczego dostałem laga i mnie wywaliło z gry. No pewnie za dużo FPS-ów. Nie, mordeczki. Nie no, wątpię, wątpię. No ale już minęło to 6 minut odcinka, nie? Trzeba się pośpieszyć. Dobra, lecimy. Survive, don't leave, rest, run. O, szybko, szybko, dobra. Dobra, już weszłam ponownie.
No, dużo tych świnek tutaj widzę będzie. Chciałbym mieć to, że... Aj, zapomniałem. Zapomniałem, szczerze mówiąc, jak się to nazywa, ale dobra. Teraz w takim razie chodźmy do... O, mamy tutaj jeszcze jajeczka. Dobra, nawet już... No nie, no nie, nawet już nie idę, tylko muszę pójść do rzeźnikorza. Tylko ich tutaj jest, no, coraz mniej. I czasami żałuję, że są golemy, a czasami nie żałuję. I tak mamy zmiennie. No jak widzicie, teraz nie ma tutaj nikogo, po prostu nikogo. Oprócz owcy, którą będziemy musieli ubić. No i czemu tu są wszyscy ci bez swojego zawodu? Ja nie wiem, no naprawdę ja ludziska już nie wiem. Dobra, może nam w domku, może nam w domku zostało, się coś przypaliło? Nie. No to dobra, już trudno. Zenchantujemy. Sprawdzimy w ogóle. O, 64 mięska upieprz... Wow, wow, wow. Ludziska, wow, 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 wow. Mogę wam powiedzieć. To chlebek sobie zdecydowanie zostawiamy, nie? To sobie wywalamy. A to sobie damy więcej. 3. No dobra, wystarczą 3. No i tak już minęło 10 minut tego pięknego odcinka. No ale dobra, no już się nie denerwujcie tak na mnie. Bo będą na pewno dwa odcinki z wyprawy. No i dobra, bam i bam. Chociaż teraz bez. Unbreaking, punch, punch i power. Czyli moc. Punch. Zastanowiłbym się. Zastanowiłbym się nad punchem, jedynką. Tu mamy flama. Czekajcie, co to był punch? Co to był, moi drodzy, punch? No nie wiem, nie wiem. Zaraz tutaj sprawdzę sobie na szybko. Moc uderzenia.
Dobra, trudno. Jak zdobędziemy 30 poziom, to będziemy mieli puncha pewnie, albo no unbreaking, no niezniszczalność. No, tak średnio to brzmi, naprawdę nie przepadam za niezniszczalnością. Dobra, ja sobie tutaj ścinałem drzewka, jak widzicie, ściętych drzew jest po prostu ogrom. Jest ich po prostu ogrom ściętych. Na szybko sobie coś O, to daje aż 4? To teraz ja jem tylko świnioki. Bekonik sobie będziemy... O. O świnioku mowa. <laughs> Hihi. No dobra, nie, oszczędzę cię. A więc chodźmy, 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 chodźmy. Tup, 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 tup. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie to było jednak. O, o. Tu są ścięte drewienka. O, będziemy musieli poszukać tego najwyraźniej, nie? O, tam coś jest. O, to było... I patrzcie. Tak, to jest to, bo jak sobie tylko dopatrzę i patrzę, no... Najrzadszy do zespełnienia... Najrzadsza teksturka w grze. I to ile? 3 koło siebie. No, widzimy dwie. I to jest już w ogóle, no po prostu wow. A gdzie my mamy trzecią? Przypał? <laughs> Czekajcie, gdzieś tu była trzy. O, tam mamy szkieleta. Raz, dwa. A, czyli się chyba pomyliłam. O, tam jest trzecia. Jak widzicie. I sobie idziemy po te kości. Bam, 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 bam. Widzicie, tu jest już trzecia. No to jest po prostu według mnie jakieś chore. Że mam tak. I tutaj mamy wioskę. Piękną wioskę mózgę. O, pan Kripcio, hipcio. No, ja za nim tam nie przepadam, nie? O nie, robi się noc. Oni nie mogą tam zginąć przeze mnie. Lecimy do nich na sprincie. Flame'a mamy jakby coś, ale nie mamy strzał, czyli mamy taki trochę przypał. No ale dobra. O, mówiłem, że nie mamy strzału? Tak? Czekajcie, bo zebrałem. Zebrałem. Bam, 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 bam. No i... O, kurczaki. Co tu jest? Nie, tu jest po prostu jakaś... O, dwa łóżka. Fajnie, fajnie. Od razu sobie pójdziemy Lulu.
I w ogóle mam zamiar B, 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 B. Zrobić... Czekajcie, a czy tutaj czegoś nie ma przypadkiem? Bo ja chyba u, nie wiem, jakiegoś youtubera... Nie. Powiedzcie mi, ludziska, czy tutaj czegoś nie ma? Wiem, skopałem mi wszystko, no ale nie, nie ma tutaj nic. Mamy tutaj pustkę, tam mamy za to... Ktoś tutaj był bity? O, mamy tego nie łucznikarza, tylko tego typa. Dobra, chodźmy sobie na wieżę, bo na wieżach chyba są skrzynie, nie? Bam, bam. A tutaj widzę dwie wieże koło siebie, czyli nawet. A, tutaj jest jedna kredka, bo jakby coś to bym mógł stąd wyskoczyć i zobaczymy, czy... Nie! Co ja odwalam? Ale fajne schody na tą górę, fajne schody. O, mamy skrzynię. I mamy tutaj dwa chlebki, wow! Znaczy cztery chlebki, wow! O, mamy parkura, ludzie. Tu są cztery wieże? Tak? O Boże! Ile tu jest sianka, ludziska. No dobra, już to wezmę. Nie będę takim wybredniakiem. Nie będę takim wybredniakiem, moi drodzy. Ale dobra, ej. Cztery wieże. I tam jest kowal, a nie wiem, czy chyba u kowala są najlepsze dropy. No i nie zabij się. Dobra, mało mi zebrało. No to już nie miało szans. Dobra, tu są dwie wieże, no z jednej na drugą raczej nie przeskoczymy, nie? Nie ma co się oszukiwać. I te limonkowe, nie, to są po prostu zielone łóżka. Limonkowe to są chyba jaśniejsze. Nie, nie wiem. Bam. Aha. Zeskoczmy sobie stąd. Czekajcie. Czekaj ta, czekaj ta, bo ja byłem już w których. A dobra, w tamtej nie byłem. Skok z dachu. Jak widzicie, no ja jestem doświadczonym parkurowcem, nie róbcie tego w domu. I tam jest coś uwięzione. O, widzicie, no nie każdy tak potrafi. I co tutaj jest? Już myślałem, że... Ej, ale bardzo fajna, no, bardzo fajna ozdoba. Ale dobra. 15 minut odcinka, czyli już połowa i dobra. No mam nadzieję, że na tej wieży będzie coś serio dobrego. A będzie tu kaktus. Dwa szmaragdy. Uuu. Uuu. Ale ile kaktusa? Czekajcie, bo tym kaktusem może mogę handlować. A to by było fajne i serio, jakbym tutaj był.
Taki villager. Czekajcie, a mogę sobie zejść na sam dół? Nie, nie mogę, bo to takie trochę bezsensowne jest. A nie, to był po prostu sufit. No dobra. Znowu się robi noc? Nie, to by było już niemożliwe. Ale patrzcie, ile tutaj jest w ogóle. Czekajcie, to się lepiej kopie tym. To się kopie lepiej tym. Wow! Tyle siana to chyba nawet nie było w mojej wiosce. Nie no, w mojej też było dużo, bo było ponad 52 i zbieraliśmy to, pamiętam, na pierwszym odcinku z tej serii. Teraz ten odcinek ma, jak teraz to nagrywam, to ma jakieś 30 wyświetleń. Mam nadzieję, że kiedyś będzie miał 1000. I mam też nadzieję, że kiedyś dobiję 1000 subów, moi drodzy, bo chciałbym w końcu nagrać live'a, bo tak to by live'y były codziennie o godzinach, nie wiem, 20 i tak dalej. Nawet zależy jaki i co. Ja bym się po prostu dostosował do was, nie? Tak to ujmę. I tu są krówki! Oni więżą krówki. Ale fajna ta zagroda dla krówek, no. To muszę przyznać. I czekajcie. W tych dwóch wieżach już byłem. Tutaj co to jest? Co to się stanęło? Moi drodzy, tu jest co? Tu jest jakaś chatka. W chatkach wątpię szczerze, że będzie coś. Bo są tutaj wieże, czyli w chatkach raczej nic nie ma. Tutaj w ogóle są te fajne... Zapomniałem, co fajne. Tutaj mamy, widzę, taki domek mieszkalny bardzo fajny. A tutaj mamy drugi domek mieszkalny, czy to jest ten sam? Nie, to jest ten sam niestety. Czy stety... O, tam jest jeszcze jakaś chałupka. I tutaj widzę jakiegoś typka. No i co to może mi typku do zaoferowania, nie? O! O. No, to dobra. I tak też... O, tak. Czekajcie, co on chce? Co on tutaj chciał? 24 T, a to nie, i tak, bo z tego dostaję książeczki, ale książeczki się zawsze przydadzą, nie? Książeczki się przydadzą, zdecydowanie. Ile ich mam? Z takich paru... O, 27, czyli nie tak źle. Nie tak źle. Płakał nie będę z nieszczęścia raczej. O, tutaj w ogóle mamy ten kubeł z wodą. Dobra. Dobra.
Tu już chyba byłem, ale do tych domków trójmieszkalnych, trzyosobowych raczej nie ma po co chodzić. W ogóle myślałam, że tu jest zombie. O, tam jest coś kolejne. Duża, duża wioska, wam powiem. Tu są te różne. Dobra, co my mamy tu? Jeszcze wiem, że tutaj gdzieś był kowal. No, o, crafting. Crafting, no to porządnie, porządnie. Dobra, 20 minut odcinka już za nami. Fajnie, jak na razie, fajnie nawet. No i to samo, niestety, to samo. Mało villagerek. No, przyniósłbym sobie takiego do wioski. Teraz idziemy w tam. W tam, w siwą dam. Bam, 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 bam. No, dużo tego sianka, oj, dużo. Bardzo dużo bym wam nawet powiedział. Bam, bam. O nie. Bam. A nie, tutaj chyba nic nie ma też. Ale fajne, fajne domki bardzo. Bardzo fajnie Mojang to O! Skrzynka! O! A. Czyli są skrzynki w domkach, no ale najlepsze łupy to nie są, nie? I tutaj już nic więcej nie ma, czyli tak trochę bidno, nie? Ale tam jeszcze coś jest i tutaj zgaduję, że będą tak. Tu będą schodki na górę. Jakie schodki? I tutaj jest fajne też to, że nie ma barierek i mogę sobie na luziku wyjść. Nie! Gdzie wpadłem? A, dobra. O, tu kolejny typek. Dobra. Idziemy do kowala. Gdzieś tutaj chyba widziałem kowala. Kowala, koala. O, tu jest. Nie. Tutaj, ale wysoki. Na trzy kratki mu rosło. No. Takie domki całkiem, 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 całkiem wam powiem. Czekajcie, gdzie był ten dom kowala? Aż się wespnę. I gdzie był ten dom kowala? On ma takie kraty i w ogóle, nie? I wiem, że pewnie już 10. raz wchodzę, tak, w tych domkach już byłem. 10. raz chodzę po tych samych chałupkach. No ale starajcie się mi wybaczyć.
No, przecież ja jestem pewien, po prostu pewien, że widziałem tutaj dom kowala. Koala. Kowala, koala. Nie! Nie! Nie złaź, tylko właź. Dobra. O! A tutaj to byłem, tak? Tutaj byłem. Ja już podjarany. I dom kowala. Tam mamy dom kowala. A czy mamy drugi dom kowala? O, o, o! O nie, no co tam jest? Czwarta i to w takim promieniu. I to jest niby najrzadsza ta... Patrzcie. Nawet sprinta nie używam i trafiłem na to. I patrzcie. Znowu na to. O. Ćwiczyło się triki w dzieciństwie, nie? I robi się noc, czyli już trochę tutaj widzę siedzimy. No i dobra, mamy dom kowala, koala. Tam jest nasz villager. No i mamy skrzynkę, nie? I diamenty. Czy to są ludziska? Powiem jedno, jestem za. Jestem za. No, zdziwiłem się, nie? Mam tylko nadzieję, że nie zabiję tutaj wszystkiego, co mogę i że ta farma będzie tutaj... Farma, jaka farma? Ta wioska będzie jeszcze dzięki mnie. No, dzięki mnie to raczej będzie nie żyła. Ale że będzie tutaj jeszcze ta farma trochę żyła. Żyła, Piotr żyła. No, nie, jakie ukradniemy. My sobie tutaj pożyczymy parę tych. I pamiętam, że byłem już w którejś z tych jaskiń. Tak, byłem tu, bo ja już byłem w tej wiosce, nie? Tylko chciałem ją mega zostawić. O ja. Nie gadał. Creeper! A, opóźniony zapłon mam, widzę. No na serio zapomniałem tak ważnej rzeczy. Ja nie mogę. Chyba wszyscy już wiedzą, o co mi chodzi, nie? Wydaje mi się, że tak. A wiecie, co jest w tym najlepsze wszystkim? Że to jest głupia pustynia. Dobra, dzięki Bogu, że mamy tutaj jakieś wyjście na zewnątrz. Że to jest głupia pustynia. No dobra, chyba będę już powoli kończył ten odcinek, jak znajdę... Tak! Z tego się... O, ja nie mogę. Z tego się da robić patyki. O nie! O ile się nie mylę. Z tego się da robić patyki. A z czego?
Z tych rzeczy. Tak, dobra, mamy patyki. No, najwięcej tego co prawda nie będzie, no ale troszkę przynajmniej. O, będziemy mieli doniczki od razu, no. Czekajcie, mi od razu wypadły te. Te takie te. Będę sobie mógł też je zasadzić. Dobra, gdzie są jeszcze te głupie cosie? No ej no! Nigdzie tutaj nie ma tych patyczków. O ja. Moi drodzy, słabiuśko, słabiuśko. O! Nie wiem, co to tutaj robi, ale wezmę chętnie, wezmę chętnie. Dobra. Ale mało z tego tych patyków wypada. O, z tego w ogóle. A więc ja powoli będę kończył już ten odcinek. Jeżeli się Wam spodobał, to nie zapomnijcie zostawić lajkacza. Jak się Wam nie spodobał, no to łapkę w dół albo nic. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie wiedzieć o wszystkich odcinkach, bo jakby, no teraz jest tylko jedna seria, ale nie, teraz jest już, na pewno będzie więcej serii z Minecrafta. O, żółw. Wszystko macie w ogóle w opisie kanału, nie? I jeżeli chcecie, to sobie tam zajrzyjcie. Filmy mniej więcej są codziennie, nawet czasami po dwa, czyli nie macie się o co martwić, że nie będziecie mieli mnie co oglądać. Czasami tam może się zdarzyć, że nie będzie filmu, ale nie hejtujcie za to. Ja się z wami żegnam. Cześć!